Nawet prywatny inwestor nie poradziłby jednak w Zawadzkiem. Tamtejsi mundurowi nie dość, że borykają się z brakami kadrowymi, to od lat nie mogą się doczekać przeprowadzki. Policjanci z komisariatu w Zawadzkiem czekają na zmianę siedziby. Pomaga gmina, lobbują radni, ale pieniędzy na budowę nowego komisariatu nie widać.
Mały, stary, w złym stanie technicznym. Słowa rodzinna atmosfera mają dla policjantów z Zawadzkiego dwojakie znaczenie, bo pracując biurko w biurko zżyli się przez lata, ale siedziba komisariatu to istotnie dom. Przedwojenny, zupełnie niespełniający wymogów urzędu, bez miejsca dla oczekujących interesantów, z wąskimi, stromymi schodami.
Co może no, w sytuacji jakiegoś nie, nieszczęścia, nawet z przyjmowaniem interesanta, z sprowadzaniem świadka do góry, no, może, może stanowić jakiś, jakiś problem.
To dyżurka, jednocześnie serce komisariatu i miejsce odpraw patroli. Od dziś z kamerą monitorującą drzwi. Nowe drzwi. Właśnie takimi małymi krokami przystosowuje się budynek do potrzeb policji. Jednak nikt nie ma wątpliwości. Nowa siedziba jest niezbędna. Już przekazana przez starostwo działka. Z pismem przypominającym wystąpili do komendanta głównego policji miejscowi radni.
Jeżeli budynek będzie nowy, to i, i, i będzie większe bezpieczeństwo dla mieszkańców Zawadzkiego, bo, ponieważ obecny budynek no, psuje też wizerunek policji i nie spełnia chyba jakichś takich standardów przyjaznych yy, dla, dla mieszkańców.
Jednak każdy kij ma dwa końce. Z chwilą, gdy okazało się, że potrzebna jest budowa, w zawadczańskim komisariacie wstrzymano większe remonty. Teraz wniosek o sfinansowanie inwestycji czeka w komendzie głównej.
Został opracowany projekt budynku i projekt, cała dokumentacja techniczna została złożona do Komendy Głównej.
Władze Zawadzkiego obawiają się jednak czego innego. Skoro nie ma pieniędzy na nową siedzibę, ktoś może dojść do wniosku, że i komisariat jest w Zawadzkiem niepotrzebny, martwi się burmistrz.
To byłaby już dla mieszkańców tragedia. Nie wyobrażam sobie, żeby mieszkańcy byli pozbawieni tak podstawowego elementu bezpieczeństwa, jak dobrze funkcjonujący komisariat policji.
Takiej możliwości nie ma, uspokajają w Komendzie Wojewódzkiej, ale na pieniądze z Warszawy trzeba będzie poczekać, co najmniej rok.
W planach inwestycyjnych naszego garnizonu akurat budowa tej jednostki na ten rok nie jest przewidziana.
Władze Zawadzkiego liczą, że pieniądze znajdą się w dwa tysiące czternastym i dodają, że na posiedzeniu Komisji Bezpieczeństwa i na piśmie do Komendy Głównej Policji nie poprzestaną.